Stworzyliśmy film o błogosławionym Stanisławie Starowiejskim. Była to postać nam dotychczas nieznana, ale jedną z działalności naszego Centrum Medialnego i generalnie Katolickiego Stowarzyszenia Civitas Christiana jest wydawanie kwartalnika Civitas Christiana. I w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zamówiłam jako redaktor naczelny tego kwartalnika tekst o błogosławionym Stanisławie Starowiejskim. Kiedy powstał tekst, okazało się, że nie ma go czym zilustrować. Więc w poszukiwaniu zdjęć błogosławionego skontaktowałam się z księdzem profesorem Markiem Starowiejskim. Ksiądz profesor mi tych zdjęć pomógł mi w dostępie do, do zdjęć. Natomiast z całej tej rozmowy w efekcie wyniknęła idea powstania, utworzenia filmu. I my jako Katolickie Stowarzyszenie Civitas Christiana, jako właśnie dział medialny, zdecydowaliśmy się na nakręcenie takiego filmu. Jeżeli chodzi o to, co najbardziej mnie w tej postaci błogosławionego Stanisława pociągnęło, to były dwie rzeczy. Z jednej strony jednak taka jego zwyczajność życia. To był człowiek, który miał swoją rodzinę, miał swoją pracę. Jako dzieciak na świętego się nie zapowiadał, bardzo był, bardzo był psotny, jak to opowiada jego, jego bratanek, ksiądz Marek, do nauki się nie rwał. A jednak tak to życie, tak tym swoim życiem pokierował, czy dał Bogu tym swoim życiem pokierować, że trafił ostatecznie na ołtarze. Przecież nie tylko za męczeństwo, ale za całokształt swoich działań. A druga rzecz, która mnie tak bardzo w nim uderzyła i myślę, że to jest taki znak chyba też dla naszych i nie tylko dla naszych czasów, to jest to, że on zaczynał od modlitwy. On nie zaczynał od działalności społecznej, on zaczynał od działalności rekolekcyjnej. To było naprawdę uderzające, bo my, że tak powiem, jesteśmy tak pociągnięci, mówię tutaj też o sobie, przez aktywizm, przez właśnie siłę, jaką daje działanie, że zapominamy o tym, co najistotniejsze, o tym, żeby to najpierw zahaczyć w Bogu. Wydaje mi się, że jak najbardziej dałoby się go wziąć za wzór, o czym świadczą reakcje na nasz film. Znaczy jestem zaskoczona, że pozytywne reakcje są od ludzi w tak przeróżnym wieku i bardzo często właśnie od młodych. Ja tutaj wypowiedzi młodych ludzi przytaczałam podczas tego króciutkiego wprowadzenia do filmu. Oni byli pociągnięci przez to, że on robił jak gdyby no, karierę zawodową, w cudzysłowie, powiedzmy na, na swoje czasy, na swoją miarę, na swoje możliwości, ale był to człowiek, który osiągnął też sukces finansowy. On miał z czego finansować swoją działalność.
Ale w tym wszystkim właśnie działał dla rzeczy Bożych, dla spraw istotniejszych, ważniejszych od niego i zajmował się swoją rodziną, czyli niesamowita po prostu równowaga, jaką miał w życiu. Nie każdy ma taką energię jak błogosławiony Stanisław Starowieyski, natomiast myślę, że każdy może poszukiwać tej równowagi między życiem duchowym, rodzinnym i życiem czynnym, zawodowym, jakie by ono nie było. I w tych, te wszystkie sfery powinny być zrównoważone, bo to jest nasza droga do uświęcenia się, a do tego jesteśmy powołani wszyscy. Tworzyliśmy ten film we czwórkę i tak albo, albo w kilka osób, albo pojedynczo jeździmy, żeby go pokazywać w różnych miastach w Polsce. To jest w tej chwili ósmy pokaz, ten, który był w Świątyni Opatrzności Bożej, więc jeszcze jest, że tak powiem, bardzo, bardzo świeżutko, ale już możemy się pokusić o jakieś takie refleksje, że ludzie podchodzą, bo są zafascynowani postacią. Po pierwsze są bardzo zdziwieni, że nigdy o nim wcześniej nie słyszeli. Oczywiście jest to konsekwencja czasów komunistycznych, kiedy tego typu postacie były wycinane z życia społecznego, ze świadomości, bo w, muszę panu powiedzieć, że nie tak dawno temu, tydzień temu na naszym pokazie było małżeństwo, które urodziło się w Łaszczowie, czyli w miejscu, w którym błogosławiony Stanisław Starowieyski działał i nigdy o nim wcześniej nie słyszało. Więc była to postać zamilczana przez, przez długie lata. My ją gdzieś po prostu też przywracamy. I Akcja Katolicka robi to swoimi kanałami, a my, ponieważ szukamy zawsze też inspiracji dla takiego dobrego, owocnego życia świeckiego, takich inspiracji szukamy, takich postaci, no to ta postać nas pociągnęła i żeśmy też w tą taką promocję jego, jego osoby, jego myśli, jego postawy się włączyli. Podchodzą ludzie, na przykład podeszło do mnie małżeństwo w Rzeszowie i, i mówi tak, że oni mają przecież też kłopoty z dziećmi. Te dzieci się też na świętych nie, nie zapowiadają. No to oni się teraz będą modlić przez wstawiennictwo błogosławionego Stanisława właśnie za, za swoje dzieci, za to, żeby ta rodzina funkcjonowała dobrze, a dzieci zrealizowały w pełni swoje życie. Myślę, że Stanisław może być też znakomitym orędownikiem przedsiębiorców, ludzi przedsiębiorczych, ludzi, którzy zajmują się swoim biznesem. On na pewno mógłby ich też gdzieś wewnętrznie pokierować, gdyby się, gdyby się zdali na jego przykład i na jego natchnienia. Wydaje mi się, że Bożym znakiem było to, że w ogóle myśmy się za ten film wzięli, bo to było taki, jeżeli chodzi o wybór postaci, o której pisaliśmy artykuł do kwartalnika Civitas Christiana, to był trochę taki ślepy traf. To znaczy myśmy Stanisława Starowieyskiego nie znali, zdecydowaliśmy się akurat zlecić tekst na, na jego temat. Po prostu było też w miarę dużo materiałów. Jednak jest to Polak, przedsiębiorczy Polak, a taki był klucz.
Więc pierwsza rzecz to, że w ogóle żeśmy się tą postacią zajęli. Druga rzecz, że w ogóle żeśmy się zdecydowali na to, żeby zrealizować o nim film. Tutaj chciałabym powiedzieć, że ja jestem najstarszym członkiem naszego zespołu, natomiast trzy pozostałe osoby, które pracowały przy filmie, mają po dwadzieścia parę lat i ta postać ich też pociągnęła. Więc uważam to za drugi mocny znak. Trzecim takim znakiem podczas produkcji w ogóle samego filmu było to, że nam bardzo długi czas brakowało materiałów. Myśmy w zasadzie nie mieli wiele, poza samym nagraniem z księdzem Markiem Starowiejskim i nawet zwierzchnicy nas namawiali do tego, żeby sam wywiad puścić w YouTube'a, żeby jak gdyby historii nie zmarnować, ale wiedzieliśmy, że jeżeli to się ograniczy do wywiadu w YouTubie, to zasięg będzie naprawdę tej historii dużo mniejszy. No i w zasadzie, kiedy się już praca nasza, bo też mieliśmy wyznaczony termin związany z rocznicą y, narodzin błogosławionego, wyznaczony, tutaj umówiliśmy się z Akcją Katolicką, że będzie materiał filmowy gotowy na tą sto trzydziestą rocznicę urodzin Stanisława Starowieyskiego, brakowało nam cały czas materiałów. Proszę sobie wyobrazić, że dwa dni przed wyznaczonym przez nas końcem montażu znalazły się brakujące materiały graficzne do zilustrowania, do przykrycia po prostu tego wywiadu. To było niesamowite, włącznie z tą taką słynną kartką z Dachau, o której ksiądz Marek wspomina. A potem, kiedy koleżanka Emilia Badawika montowała ten materiał, sprzęt się zaciął. Znaczy program odmówił posłuszeństwa, wyskakiwały błędy. No i to była taka, że tak powiem, kolejna okazja, żeby się do błogosławionego Stanisława pomodlić. I ona rano obudziła się po tym, że tak powiem, dniu czy dwóch dniach niepowodzeń z nowym pomysłem, jak można by było ten obraz zrenderować i to się udało. Opatrzność jest Bożą obecnością, która nas otula swoją miłością. Opatrzność Boża jest tym, co kieruje naszym życiem, o ile się na to zgodzimy. Jest Bożą opieką, jest Bożą miłością, jest Bożą obecnością, której się zawsze zawierzam.
A dziękczynienie?
O, ja myślę, że to powinna być przede wszystkim postawa każdego wierzącego człowieka. Dziękować, dziękować, dlatego że jesteśmy obdarzeni tyloma łaskami, że jeżeli człowiek tylko troszeczkę uważniej się przyjrzy swojemu życiu, jeżeli ono jest prowadzone w zgodzie z zaufaniem woli Bożej, to naprawdę ma za co dziękować.